Ostatnie dni to prawdziwy festiwal pomysłów, w jaki sposób można unieważnić wybory. Aktualnie na tapecie znajduje się scenariusz, w którym rotacyjny marszałek Sejmu po prostu nie uznaje decyzji Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego o uznaniu wyników wyborów prezydenckich. Spytacie się dlaczego? W gruncie rzeczy to proste, ponieważ...
Dospuściliście się do subordynacji.
Witam Was, ale temat jest na tyle poważny, że koniec ze śmieszkowaniem. Co więcej, w tym odcinku sięgniemy do materiałów źródłowych, by obalić, zdemaskować powszechną manipulację. Dlatego też uważam, że to może być jedyne bezstronne omówienie tego problemu ze wskazaniem na ukrytą intrygę.
Ufajcie.
O scenariuszu opowiada minister Bodnarenko dla T V P.
Wyobraźli sobie sytuację, w której ta Izba Kontroli Nadzwyczajnej podważa, przepraszam, stwierdza ważność wyborów, a wszyscy uczestnicy życia publicznego mówią, no zaraz, ale ta Izba w ogóle nie powinna orzekać, bo nie jest sądem w rozumieniu konstytucji, no to powstaje pytanie, co z tym zrobić? Co z tym powinien zrobić w takiej sytuacji marszałek Sejmu, bo to do niego będzie należała na samym końcu tego procesu decyzja.
Zacznijmy od podstaw. Ważność wyborów prezydenta stwierdza Sąd Najwyższy. Artykuł sto dwudziesty dziewiąty Konstytucji, ustęp pierwszy. Jednak w wyniku reformy sądownictwa, tej samej, którą zasabotował doszło do zmiany.
Dudu,
Obecnie o ważności wyborów prezydenckich i tylko ich decyduje Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych. Jednak jej legalność jest kwestionowana w świetle wyroku T S U E, który podważył niezależność tej izby. Dlatego też marszałek rotacyjny może dokonywać obstrukcji i potraktować decyzję jako wydaną przez organ niespełniający standardów sądu w rozumieniu prawa unijnego. A to właśnie marszałek uruchamia procedurę wyborczą oraz ją zamyka, organizując zaprzysiężenie nowego prezydenta. Jedziemy dalej. Otóż w tej części wywiadu minister Bodnarenko z grubsza powie to, o czym teraz rozmawiamy, ale również zasugeruje rozwiązanie.
Ale nie wszyscy e, uczestnicy życia publicznego będą mówili, że ta izba jest nieważna, więc e, będziemy mieli sytuację, w której nie będzie zgody pełnej i takiej, takiego porozumienia i jasności do decyzji Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, która orzeknie prawdopodobnie, że Karol Nawrocki jest prezydentem i że wybory są ważne i protesty zostały wszystkie rozpatrzone.
No tak. No dobrze, tylko proszę zauważyć.
Należy uznać tę decyzję, czy nie uznawać?
Tak, tylko, tylko właśnie, no procedura polega na tym, że na końcu, po tym orzeczeniu, po tej uchwale Sądu Najwyższego, bo Konstytucja mówi o Sądzie Najwyższym, to do tylko ustawy do, uszczegóławiają, że chodzi o Izbę Kontroli Nadzwyczajnej. Ale ustawa mówi też, że ta uchwała trafia do marszałka Sejmu, do Państwowej Komisji Wyborczej oraz do De facto premiera, który musi opublikować uchwałę w Dzienniku Ustaw. No i teraz, czy premier ma to opublikować, a jeżeli już, to czy nie powinien tego opublikować z odpowiednią adnotacją wyrażającą wątpliwości co do tej Izby?
Czyli problemu może nie być. Donald Tusk klepie decyzję Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych z adnotacją. Tyle, że chyba nikt z was nie ma wątpliwości, że w obecnych okolicznościach,
Tylko frajer by nie skorzystał.
tyle, że premier, jak to ma w zwyczaju, umywa ręce, a zderzakiem ma być właśnie marszałek Hołownia.
No i druga rzecz, co ma z tym zrobić marszałek Sejmu Szymon Hołownia? Czy ma uznać, że Izba funkcjonuje w sytuacji, kiedy wcześniej sam miał wiele wątpliwości, bo przypomnę, że sam marszałek Hołownia przedstawił projekt ustawy incydentalnej. To on chciał ten problem w ten sposób właśnie, właśnie rozwiązać.
Czyli jaki scenariusz sobie pan minister wyobraża?
Jednak zanim przejdziemy do scenariusza i tym samym intrygi, musimy poznać genezę problemu. Otóż sądy w Polsce, jak i w całej Unii Europejskiej, czasem natrafiają na sytuację, w której nie wiadomo, jak interpretować prawo unijne. Dlatego też należy się spytać starszych i mądrzejszych. Zapytania takie nazywamy pytaniami prejudycjalnymi. Trybunał udziela wtedy odpowiedzi i jest ona wiążąca, czyli polski sąd musi się do niej stosować. No i tu wchodzi sprawa C trzysta dwadzieścia sześć łamane przez dwadzieścia trzy. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku do T S U E wpłynęło właśnie takie zapytanie złożone przez sędziego Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego. Jednak T S U E orzekło.
Nie interesuj się, bo kociej mordy dostaniesz.
Dlaczego? Bo i to jest kluczowa sprawa, ponieważ T S U E uznał, że skład Izby nie jest wystarczająco niezależny i bezstronny, czyli nie spełnia standardów sądu według prawa unijnego. A skoro tak, to bardzo nam przykro, ale pytania prejudycjalnego nie można zadać, bo nie jesteście sądem. Jednym słowem, sędzia został spuszczony na drzewo. I po tym wyroku T S U E przyjęło się mówić, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych jest nielegalna. Tyle, że to jest nadinterpretacja. W sytuacji, gdy skład orzekający, który skierował pytanie prejudycjalne, nie spełnia wymogów niezawisłości i bezstronności ustanowionych w orzecznictwie Trybunału, pytanie prejudycjalne należy uznać za niedopuszczalne. To subtelna, ale ważna różnica. Otóż T S U E orzekło, że konkretny skład sędziowski, a nie całą Izbę jako instytucję per se. Ale czy to zmienia naszą sytuację? No, naszą jako polskich wyborców, nawet tych, którzy nie głosowali. Otóż moim zdaniem nie za bardzo, ponieważ marszałek Hołownia i tak się tego uczepi. Tyle, że moim zdaniem nie chodzi tutaj o skręcenie wyborów tak daleko, Tak daleko raczej sprawy nie zajdą, chociaż ja nie wiem, co w tych głowach siedzi. Moim zdaniem chodzi tutaj o przymuszenie PiSu do pewnego dealu.
Czyli jaki scenariusz sobie pan minister wyobraża, że Szymon Hołownia teraz apeluje do Andrzeja Dudy o wycofanie weta, o powrót do ustawy incydentalnej?
Rozwiązać. To znaczy, ja myślę, że powrót do ustawy incydentalnej byłby rozwiązaniem sytuacji. To znaczy, na pewno wtedy nikt nie miałby wątpliwości, nikt nie śmiałby podważyć orzeczenia, które jest wydawane przez piętnastu najstarszych stażem sędziów Sądu Najwyższego, co do których no, byli oni powoływani w różnych czasach, ale absolutnie są to sędziowie, których status nie jest w żaden sposób kwestionowany. Tylko pytanie, czy w ogóle politycznie prezydent Duda jest w stanie takie decyzje na tym etapie podejmować.
Mamy tutaj klasyczny przykład tak zwanej ustawy incydentalnej przedłożonej przez Szymona Hołownię w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Niby zwykła techniczna zmiana, jednak pisana pod jeden konkretny cel, czyli usunięcie sędziów powołanych przez tak zwany neoKRS, w uproszczeniu sędziów przychylnych PiSowi, takie wielkie uproszczenie, z orzekania o ważności wyborów prezydenckich. Tyle, że jest jeden problem. Takie prawo incydentalne może naruszać konstytucyjne zasady równości i stabilności prawa. Mówimy tutaj o artykule drugim, czyli zasadzie demokratycznego państwa prawa. Ustawy tworzone pod jeden przypadek lub osobę, czyli incydentalne, są z tym niezgodne, ponieważ są nieprzewidywalne, wybiórcze i niesprawiedliwe. Oraz o artykule trzydziestym drugim, zasadzie równości wobec prawa. Ustawy incydentalne naruszają równość, bo traktują jeden podmiot inaczej niż pozostałych. Bez racji systemowej, tylko politycznej. Niewykluczone, że właśnie dochodzi do przeciągania liny. I tutaj moim zdaniem bardziej Tusk trzyma Kaczyńskiego za jajca niż odwrotnie. Rząd, forsując zmianę zatwierdzania wyborów, po prostu chce wymontować kolejny zamontowany przez PiS bezpiecznik. Oczywiście bezpiecznik obsadzony przychylnymi sobie sędziami. Rząd jednocześnie chce wprowadzić nowy model, czyli losowanie piętnastu sędziów spośród całego Sądu Najwyższego, co może stać się mechanizmem na przyszłość na podstawie tak zwanego prawa kaduka. Tak więc moim zdaniem tutaj nie chodzi o uwalenie Karola Nawrockiego, a pisowskiej instytucji. W wielkim uproszczeniu. Tymczasem zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. Odsyłam na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie. A pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.